uczniowie Pana Jezusa doczekali się takiego momentu, w którym Jezus przestaje mówić w przypowieściach, a zaczyna mówić otwarcie. I uczniowie myślą, że to już jest ten moment, w którym nadeszła godzina Jezusa Chrystusa, to znaczy, że już wszystko się wypełniło. Są też przekonani, że to już jest jakiś koniec, jakiś cel pewnej drogi. Istnieje taka pokusa, że w naszym życiu duchowym, zrobiąc mały krok do przodu, tak się tym zadowolimy, że staniemy w miejscu, jakby celebrując, że to już jest koniec. Tymczasem to dopiero początek, dlatego Jezus, można powiedzieć, że trochę studzi ten entuzjazm, mówi: Teraz wierzycie, przyjdzie godzina, w której rozproszycie się. To nie jest koniec. Nasze życie ciągle jest wędrówką, ciągle jest jakimś nawracaniem i najgorszą pokusą w naszym życiu jest takie samo zadowolenie ze swojej wiary, ze swojego życia. Z tego poziomu, na którym się już jest, jakoby to był już koniec, jakiś cel drogi. Tymczasem Jezus pragnie ciągle nas oczyszczać, abyśmy przynosili owoc obfitszy. Dlatego patrzmy dzisiaj w taki trzeźwy sposób na swoją wiarę, ani się nie poniżając, ani nie wywyższając, ale z tą świadomością, że jest ciągle droga rozwoju ciągle droga, która prowadzi dalej i głębiej w poznaniu Boga, siebie samego, też drugiego człowieka.